Obsługa interfejsu. Poruszanie się w systemie SPEED jest intuicyjne. Zdecydowana większość działań wykonywana jest przy pomocy myszy. Menu obsługiwane jest poprzez rozwijanie, klikam lewym przyciskiem myszy, i wybranie danej opcji. Dane w programie SPEED grupowane są w postaci tabel. Na dole każdego ekranu znajdują się przyciski edycyjne, które pozwalają na dodawanie, usuwanie lub zmianę konkretnego wpisu. Oprócz opcji edycyjnych dostępna jest także funkcja metryka. Pozwala ona na sprawdzenie, kto i kiedy danego wpisu dokonał. Sprawdźmy na przykładzie. Wybieram kontrahenta Anekę, zaznaczam go, następnie wybieram opcję metryka. W efekcie mogę sprawdzić, kto i kiedy dokonał wpisu danych firmy Aneke oraz kiedy i przez kogo ten wpis został zmodyfikowany. Dane ujęte są w tabele, które możemy dostosować do indywidualnych potrzeb. Możemy zwiększać i zmniejszać szerokość kolumn. Możemy zmieniać ich kolejność. Robię to poprzez złapanie kolumny lewym przyciskiem myszy i przesunięcie jej w żądane miejsce. Możemy także posortować dane w kolumnie rosnąco lub malejąco. W tym celu klikam lewym przyciskiem myszy na nagłówku kolumny. Widoczny na nagłówku kolumny trójkąt wskazuje kierunek sortowania.
Można też wpływać na ilość kolumn wyświetlanych przez program. W tym celu należy prawym przyciskiem myszy kliknąć na pasku z nagłówkami kolumn. Zaznaczone kolumny będą widoczne, niezaznaczone znikną. Zmiany zatwierdzamy przez Zapisz. Oczywiście w każdej chwili można daną kolumnę przywrócić w identyczny sposób. Wszystkie zmiany zostają zapamiętane dla użytkownika, który je wprowadził.